Druhowie z Dziebałtowa od wielu lat zabiegali o remont swojej strażnicy. Ostatnie miesiące przyniosły w tym zakresie przełom, a obecnie remiza ma już nowy wygląd. Przebudowa doszła do skutku dzięki staraniom i pomocy wielu podmiotów. Przed jednostką jeszcze jednak sporo prac.
Jeżeli chodzi o zakres, to trudno nazwać to remontem. Tak naprawdę była to rozbudowa remizy strażackiej. Od czasu, kiedy zmieniły się przepisy dotyczące jednostek Ochotniczej Straży Pożarnej, które są wprowadzone do Krajowego Systemu Ratownictwa Gaśniczego, to gminy, w których takie jednostki są zorganizowane, przyjęły na siebie obowiązek takiego wyposażenia, które by umożliwiło wprowadzenie dwóch samochodów bojowych, a więc w Dziebałtowie powinien pojawić się drugi garaż i dobudowa oznaczała rozbudowę całego budynku o drugi garaż i na piętrze nad garażem elementy zaplecza takiego socjalnego dla strażaków. Czyli w sumie tak naprawdę cała budowla powiększyła się o prawie jedną trzecią w stosunku do dotychczasowej.
Prezes Ochotniczej Straży Pożarnej w Dziebałtowie Andrzej Nowak podkreśla, że przebudowa nie miałaby szczęśliwego przebiegu, gdyby nie pomoc ludzi i firm dobrej woli.
W starym garażu został przeprowadzony całkowity remont. Koszt tego no gdzieś z krajowego systemu żeśmy dostali dziewiętnaście tysięcy siedemset. Dołożyliśmy swoich jeszcze trochę pieniędzy, bo to było wszystko mało. I z tego miejsca chciałem podziękować wszystkim, którzy nam pomogli, szczególnie płytki, któreśmy dostali z ceramiki Końskie pan, od pana prezesa Mirosława Szymańskiego, klej z tego od pana Osłucha z Filoru, z fabryki farb. No i teraz nowy garaż jest zrobiony.
Inwestycja kosztowała w sumie około stu pięćdziesięciu tysięcy złotych i była realizowana w ciągu dwóch kolejnych lat.
Zakres, który pozwolił na to, żeby z jednej strony rozbudować, z drugiej strony poddać gruntownemu remontowi ten garaż, który do tej pory był użytkowany, a więc dzisiaj mamy budynek w zupełnie innym stanie niż wtedy, kiedy przystępowaliśmy do robót.
Obecnie wciąż metodą gospodarczą strażacy z Ochotniczej Straży Pożarnej w Dziebałtowie pracują nad kolejnymi udoskonaleniami.
Do zrobienia to jest doposażenie wszystkiego w szafki, różne tam typ, typu takie mm, rzeczy, które są potrzebne do codziennego funkcjonowania.
Druhowie zamierzają też powiększyć plac manewrowy przed siedzibą O S P. Będzie to możliwe dzięki likwidacji znajdującego się tam i niespełniającego swojej funkcji już od wielu lat basenu przeciwpożarowego.